Tu jest, super, można malować.
I robiliśmy taką pajęczynę. I tam się dzieci bawiły, niektóre były w środku, a niektóre w, no, na zewnątrz.
Zwiedzaliśmy wystawę Marka Rothko.
Jego obrazy poznawaliśmy.
No, poznawaliśmy bezsensowne obrazy.
Bezsensowne. Malowaliśmy różne obrazy.
Bezsensowne, abstrakcyjne, takie z wyobraźnią.
No podoba mi się naprawdę, bardzo mi się podoba. My tu przychodzimy sami jako dorośli, chętnie umawiamy się ze znajomymi i spędzamy taki dzień tutaj e, też dla siebie.
Malowaliśmy na dużych, bardzo dużych płótnach.
Malowaliśmy obrazy, robiliśmy farby, dodawaliśmy żółtko i różne z takich naturalnych składników.
Nie nudzą się w ogóle. Przy okazji można im trochę pomóc, sobie pooglądać. Też samemu można coś narysować. <laughs> Ja też narysowałam. <laughs> Tak, tutaj mam. <laughs>
Spotlight Kids!